Temat tygodnia.
To jest podcast Temat Tygodnia. Karolina Lewicka, dzień dobry, witam Państwa i witam Annę Dąbrowską, która jest autorką tekstu Apartamenty władzy.
Dzień dobry.
To będzie opowieść o mieszkaniach, ale to będzie przede wszystkim opowieść o kwestii smaku, o kulturze politycznej i myślę sobie, że także o mentalności oraz skłonnościach do tego, by posiadane stanowisko służyło do osiągania dodatkowych benefitów, na przykład właśnie dachu nad głową. Ale zacznijmy od punktu wyjścia, czyli od historii Karola Nawrockiego i apartamentu Deluxe, który to apartament należy do Muzeum drugiej Wojny Światowej. Co to za historia?
To jest historia, którą pierwszy raz opisał Wojtek Czuchnowski w Gazecie Wyborczej. To jest sprawa stuszesnastometrowego apartamentu, tak jak powiedziałaś, deluxe w Muzeum drugiej Wojny Światowej, który, no jak się okazało, przez prawie dwieście dni zarezerwował dla siebie Karol Nawrocki. I to jest taka trochę historia o tym, no jest to kandydat na prezydenta, człowiek z ludu, człowiek taki jak my, na który, jak się okazało, z takim i PiS, i on sam takim dużym atutem czyni swoją rodzinę, kręcą spoty z małżonką, z dziećmi i stało się wielką zagadką, dlaczego ten kandydat wynajmował, rezerwował dla siebie apartament w Muzeum drugiej Wojny Światowej, kiedy jego mieszkanie znajdowało się pięć kilometrów od tego miejsca. Więc to jest po pierwsze taka historia. No a po drugie to jest historia o tym, że Karol Nawrocki nic za ten apartament nie zapłacił. Według takich największych preferencyjnych stawek dla, dla pracowników muzeum powinien za to zapłacić przynajmniej za te prawie dwieście dni, przynajmniej dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Nie zapłacił nic. No i pytanie, po co, po co ten apartament dla siebie rezerwował. No i też historia o tym, w jaki sposób on dzisiaj próbuje nam o tym opowiedzieć.
Och, wiemy na pewno, że próbuje opowiedzieć w rozmaity sposób, że przebywał w apartamencie na kwarantannie, ale przecież nie dwieście dni. I spędził też w apartamencie swój urlop, szesnaście dni. Że służył ten apartament do spotkań służbowych z gośćmi z zagranicy oraz z kraju, do prowadzenia, cytuję, dynamicznej polityki międzynarodowej. Natomiast jest oświadczenie placówki, która pyta, dlaczego nie sala konferencyjna, dlaczego nie gabinet dyrektorski. Dowiedzieliśmy się też od kandydata tak zwanego niezależnego popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość, że odbył tam dziewięć treningów judo, podjął dwieście decyzji oraz przeczytał dwa tysiące stron w siedmiu książkach. To była taka odpowiedź w stylu: no, próby bagatelizowania czy ośmieszania tych pytań, które padają pod adresem Nawrockiego.
Mhm.
Jest też wątek obyczajowy i wypowiada się w twoim tekście, anonimowo rzecz jasna, polityk Prawa i Sprawiedliwości.
No tak, to jest wątek obyczajowy, który myślę, że trochę spędza sen z powiek sztabowcom PiSu, no bo tak jak już powiedziałam, dużym atutem w całej tej kampanii jest rodzina Karola Nawrockiego. No i nagle się okazuje, jakby dlaczego on, to jest takie zasadne pytanie, dwieście dni nieopodal swojego domu w tym apartamencie spędził. Z kim? On też tłumaczy, że to właściwie były tylko rezerwacje na jego nazwisko, ale on przecież tam nie mieszkał przez te dwieście dni. Więc pojawia się ten wątek obyczajowy. Dużo się na ten temat plotkuje. Mówi się o osobach, które mogły przebywać z nim w tym apartamencie, które pracowały z nim w muzeum, z jego najbliższego otoczenia, które zabrał potem ze sobą do I P N-u i awansował na wysokie stanowiska. Więc myślę, że tu jeszcze jest jakieś pole do dziennikarskiego śledztwa. No ale jak się okazuje, nie ma, pan, pan Nawrocki nie korzystał z karty do otwierania apartamentu, po którym moglibyśmy rzeczywiście uznać, okej, to wiadomo, że wtedy był, a wtedy wychodził i, i można by było to ustalić.
Nie ma monitoringu.
Tak, ja zapytałam Muzeum drugiej Wojny Światowej, okazuje się, że nie ma z tego czasu, z tego korytarza monitoringu, więc sprawa jest bardzo zagadkowa. A jeszcze wracając do tego, co powiedziałaś, że prowadził tam politykę międzynarodową na szeroką skalę, to też jest bardzo zastanawiające, oglądając zdjęcia z tego apartamentu. Już nie mówię o tym, że faktycznie był tuż obok gabinetu, tuż obok tego apartamentu deluxe, gabinet do prowadzenia tego typu um, rozmów z gośćmi z zagranicy. No to ten apartament nie wygląda jak miejsce, do którego należy zapraszać oficjalnych gości. Kuchnia, no, znajduje się w nim kuchnia, no, sprzęty kuchenne na stole, podkładki pod talerze, więc to jego tłumaczenie, no ja mam wrażenie, że go po prostu jeszcze bardziej kompromituje.
Wrócę jeszcze na moment do tego wątku obyczajowego, bo ten polityk Prawa i Sprawiedliwości mówi w twoim tekście tak. Kręcimy spoty szczęśliwej rodzinki Nawrockiego, a tu nagle okazuje się, że Karol coś kręci, bo spędził tyle dni i nocy w apartamencie nieopodal domu, nie wiadomo z kim i po co. Mogli mieć problemy małżeńskie, zdarza się, ale trzeba było ogłosić, że wyszli z tego wzmocnieni, pokryć koszty i po sprawie. A tak brniemy w mało wiarygodne opowieści. Słucham uważnie od momentu startu Karola Nawrockiego, startu jego kampanii Karola Nawrockiego i znalazłam taki jego cytat z Hrubieszowa. I mówił tak. W redakcji Gazety Wyborczej trwa przygotowywanie kolejnych artykułów, które mają podważyć obywatelskiego kandydata na urząd prezydenta, a co najbardziej przerażające, nie samego kandydata, ale już ludzi wokół niego, ludzi pracowitych, pracowite wspaniałe kobiety, które poświęcały się instytucjom państwa polskiego. To już nie atak na kandydata obywatelskiego, ale atak na współpracowników, Ludzi, którzy idą z nim długą ścieżką walki o pamięć narodową i historyczną. Mniejsza o to, że kandydat mówi o sobie w trzeciej osobie. Dobrze, że to nie pluralis majestatis, ale mam wrażenie, że ta wypowiedź z Hrubieszowa jest jakby próbą uprzedzenia zarzutów, które mogą się w przestrzeni medialnej pod adresem kandydata i innych konkretnych osób pojawić.
Tak, myślę, że tak jak powiedziałam, no o tym się już dużo rozmawia w środowisku medialnym. Nikt jeszcze wprost nie napisał, o które konkretnie osoby, te wspaniałe kobiety, o których mówił Karol Nawrocki, może chodzić. No myślę, że to jest taka no, typowa strategia wyprzedzenia i jakby wytłumaczenia tych zarzutów, które, które mogą się pojawić. Ale faktycznie tam, no, kilka osób z, z otoczenia Jarosława Kaczyńskiego mówi o tym, że no, trzeba by było jakąś może lepszą strategię na całą tą sytuację wymyślić i, i tak jak mówi tutaj mój anonimowy rozmówca, no wyjść, powiedzieć, mieliśmy kryzys małżeński, coś się między nami wydarzyło trudnego, przezwyciężyliśmy go i może nawet z tego uczynić jakiś, jakiś atut. No przecież takie sytuacje się po prostu zdarzają.
Nie jeden Karol Nawrocki. W Twoim tekście pojawia się nazwisko Małgorzaty Sadurskiej, Daniela Obajtka, Beaty Daszyńskiej-Muzyczki i wielu innych.
Tak, ja pisząc ten tekst i zbierając informacje właśnie o tych mieszkaniach, nazwijmy to mieszkaniach władzy, miałam takie poczucie, że to się właściwie stworzył taki program w spółkach Skarbu Państwa, w instytucjach, który można nazwać no, Prawdziwe Mieszkanie Plus, właśnie dla tych ludzi władzy. Mamy Karola Nawrockiego, który wynajmował apartament deluxe. Mamy Małgorzatę Sadurską, która od szesnastego roku była wiceprezeską, wysoko postawioną osobą w spółce P Z U. No i okazuje się, że również dla niej spółka wynajmowała mieszkanie. To, co jest dla mnie takim no, dużym wyzwaniem było przy pisaniu tego tekstu, to jest to, że właściwie trudno się jakby dowiedzieć, jakie to było mieszkanie, ile ono kosztowało, dlaczego było wynajmowane dla pani Sadurskiej. Za poprzedniego rządu też pytałam P Z U, bo już wiedziałam, że takie mieszkanie dla niej jest wynajmowane. Te informacje można powziąć z raportu o wynagrodzeniu zarządu państwowych spółek, również, również P Z U. I tam jest to enigmatycznie napisane, że są takie świadczenia pozafinansowe, no i właśnie w nie wchodzą świadczenia medyczne i wynajem mieszkania. No więc okazuje się, że pani Sadurska, która właściwie od dwudziestu lat swoją karierę zawodową związała z Warszawą, która no, była na czele listy milionerów Prawa i Sprawiedliwości, która no, grubo ponad dwa miliony rocznie w państwowej spółce zarabiała, no nie miała skrupułów, żeby również zapisać sobie w kontrakcie menadżerskim, aby spółka dla niej to mieszkanie wynajmowała. No, Licząc te świadczenia pozapieniężne, to będzie około dwadzieścia jeden tysięcy miesięcznie. Nie wiem, jakie to było mieszkanie, no i niestety trudno się ze spółki dzisiaj też dowiedzieć, ile konkretnie to mieszkanie kosztowało. Z rozmów z ludźmi ze spółek wiadomo, że te kontrakty menedżerskie były tak skonstruowane, że właściwie tam była jedna strona, co się komu należy, po czym trzy strony dotyczące poufności. I złamanie też dzisiaj tej poufności no, może grozić konsekwencjami prawnymi dla obecnych zarządów. A w związku z tym bardzo rzeczywiście trudno te informacje uzyskać, no ale wiadomo, że pani Sadurska to mieszkanie służbowe miała opłacane z, z pieniędzy P Z U, no pomimo, że była uznawana za jedną z milionerek.
Wiemy, że i Daniel Obajtek miał apartament i wiemy gdzie, przy ulicy Tamka, i wiemy, że sto trzydzieści sześć metrów kwadratowych liczył sobie ten apartament i że Orlen płacił za niego siedemnaście i pół tysiąca miesięcznie. Daniel Obajtek ma swoje mieszkanie na Bemowie, w Warszawie.
Tak, tak, co już jest w ogóle ewenementem, bo rzeczywiście w zapisach tych kontraktów menedżerskich jest napisane, że no osoby, które mieszkają poza Warszawą, takich no wybitnych menadżerów, których bardzo chcemy mieć tutaj, rozumiem, w spółkach do zarządzania. Już mniejsza z tym, czy pani Sadurska i pan Obajtek byli tymi wybitnymi menadżerami, którzy na rynku też by takie pieniądze zarobili. No ale w przypadku Obajtka sprawa jest tym bardziej bulwersująca, no bo on jakby wiemy, że jest właścicielem mieszkania na Bemowie, więc pytanie, no dlaczego um, spółka dla niego to mieszkanie wynajmowała? Mieszkanie, no nie lada mieszkanie w apartamentowcu nowym za, tak jak już powiedziałaś, siedemnaście tysięcy złotych miesięcznie, luksusowy apartament, duży, bardzo duży, jak dla jednej osoby. Mało tego, ja wiem, że tam w tych zapisach w Orlenie jest tak, że do ośmiu tysięcy to mieszkanie może być opłacane, ale jeżeli zarząd wyrazi na to zgodę, to może być wyższa kwota przeznaczona na ten wynajem. Więc rozumiem, że zarząd w postaci pana Daniela Obajtka wyraził na to zgodę, żeby mu ten apartament za te pieniądze wynajmować.
Beata Daszyńska-Muzyczka miała nieco mniejsze lokum, bo raptem sześćdziesięciometrowe w Śródmieściu, koszt prawie siedem tysięcy miesięcznie. I tak sobie myślę, czytając, że zostało ono zwolnione dwa miesiące po jej odwołaniu, że jak rozumiem, prezeska długo się pakowała.
Tak, nawet chyba mam wrażenie, że dłużej niż dwa miesiące, bo ona była jedną z pierwszych decyzji Donalda Tuska, było odwołanie prezeski B G K. To była jedna z najbliższych współpracowniczek pana Morawieckiego. No i rzeczywiście długo się pakowała, no ale już mamy oficjalną odpowiedź z B G K, że, że się wyprowadziła z tego mieszkania i że dzisiaj zarząd już mieszkań no nie ma wynajmowanych przez, przez bank. Ale tak, faktycznie ona jest również w tej puli osób, które te mieszkania miały, miały wynajmowane.
Chciałabym Cię zapytać o sprawę, która odbiła się szerokim echem, sprawę Kingi Gajewskiej i Arkadiusza Myrchi, Myrchy, poselskiego małżeństwa. Używasz takiego zwrotu, że sprawa mieszkań jest ekumeniczna.
Mhm.
Faktycznie. Okazuje się, że Chęć uzyskania dopłaty na wynajem mieszkania albo posiadania służbowego mieszkania jest ponad podziałami politycznymi, partyjnymi. Małżeństwo brało łącznie prawie osiem tysięcy na wynajem mieszkania. Oczywiście mieli do tego prawo, bo w wielu przypadkach to nie jest kwestia złamania jakichś przepisów czy złamania prawa, tylko to jest właśnie to, o czym mówiłyśmy na początku, czyli kwestia smaku albo przyzwoitości, pewnych standardów, jakie się ma albo jakich się nie ma. No i to jest taki problem, że oczywiście posłowie, którzy są spoza Warszawy, mają prawo do takich dopłat, to znaczy mają też prawo do mieszkania w pokoju w hotelu poselskim, tylko że niewielu chce z tej opcji skorzystać, wolą wynajmować, a przy okazji tego wynajmowania no różne rzeczy się dzieją.
Tak, rzeczywiście sprawa jest bardzo ekumeniczna. Właściwie z posłowie ze wszystkich klubów parlamentarnych, właściwie w większości um, wynajmują mieszkania na tak zwanym mieście. Tu ja podaję przykłady, nie wiem, są tacy, którzy są właścicielami kilku mieszkań i z PiSu, i z, i z Koalicji Obywatelskiej. No a mimo to te dopłaty na mieszkania biorą. Ona jest na pewno sprawą ekumeniczną. Ja też jestem bardzo ciekawa, bo nie wiem, czy pamiętasz, marszałek Hołownia ogłosił, kiedy ta sprawa jesienią tam wybuchła w mediach, że będzie przeprowadzał audyt właśnie tych wydatkowania publicznych pieniędzy na biura poselskie, na wynajem mieszkań. I właściwie do dzisiaj jakby wyników tego audytu już trochę czasu minęło, nie znamy. Ja rozumiem, że on jest trochę też kampanią swoją już zajęty, ale, ale no, czekamy na te, na te wyniki audytu. Jest tutaj też przy tym tekście w wyniku taki ciekawy wątek dotyczący, nie wiem, czy pamiętasz, marszałka Senatu Karczewskiego, który też tak, mieszkał w willi przyparkowej.
Oczywiście. Mieszkał w willi przyparkowej.
No on tłumaczył, że ta godność urzędu od niego wymaga, no żeby on, marszałek Senatu, oczywiście mieszkał godnie, to po prostu chodzi o jego godność.
Mieszkał godnie. Także Marek Kuchciński.
Także Marek Kuchciński, tak z ciekawości zapytałam, czy pani marszałek Kidawa-Błońska też korzysta z, z tej willi, która mieszka pod Warszawą, no miałaby prawo. Poinformowano mnie, że nie, że jakby no ona nie ma takiej potrzeby, ma do dyspozycji pokój w hotelu poselskim, z którego też podobno bardzo, bardzo rzadko korzysta. I tak jak powiedziałaś, ja myślę, że to jest kwestia tego, czego się w sumie w prawie, w regulaminie, w zarządzeniach nie da zapisać. Czyli kwestia po prostu takiej przyzwoitości, kultury politycznej, takiego nienadwyrężania finansów publicznych. I, i myślę, że tutaj jeszcze mamy, no, cała nasza klasa polityczna bardzo dużo do, do jakiegoś wypracowania, nadrobienia, wykształcenia się w tej kwestii.
Dziękuję, że słuchasz naszych materiałów, które powstają przy wsparciu cyfrowych prenumeratorów. Dołącz do nich i ciesz się dostępem do wszystkich, także specjalnych, treści polityki. Skorzystaj z kodu zniżkowego temat trzydzieści przy zakupie standardowej subskrypcji na stronie polityka kropka p l. A tymczasem miłego odsłuchu.
Jest jeszcze jedna grupa polityków. Tacy, którzy mają wiele mieszkań. Tyle, że nie w Warszawie. Robert Kropiwnicki, dwanaście mieszkań. Wszystkie poza Warszawą oczywiście. Maciej Małecki, to Prawo i Sprawiedliwość, pięć mieszkań. Mieszka w ogóle siedemdziesiąt kilometrów od Warszawy i zarówno Kropiwnicki z tymi dwunastoma mieszkaniami, jak i Małecki z pięcioma mieszkaniami biorą ten dodatek cztery tysiące złotych na wynajem lokum w Warszawie. No i znowu wracamy do tej kwestii e, przyzwoitości, no bo dlaczego nie sprawić sobie, jeżeli jest się posiadaczem dwunastu mieszkań, trzynastego mieszkania w Warszawie i nie korzystać z pieniędzy sejmowych?
Dokładnie, tym bardziej, jeżeli się posiada, tak jak nie wiem, Robert Kropiwnicki czy pan Małecki, no całkiem nie najgorsze dochody z wynajmu tych mieszkań. To po pierwsze, ale no to jest też kwestia, o której też warto powiedzieć, takiego jakby mieszkania tuż poza granicami Warszawy. Ja znam no, kilka przykładów takich posłów, którzy mieszkają na Mazowszu. Część z nich podpisała jakieś umowy ze swoimi znajomymi, którzy mają mieszkania w Warszawie, żeby dostawać ten dodatek na, na mieszkanie, te cztery tysiące. A tak naprawdę biorą te pieniądze, dzielą się być może z tymi, którzy te umowy dla nich przygotowali, z tymi właścicielami mieszkań, a oni dojeżdżają do tych, do tych swoich domów, w tym mazowieckim. No i właśnie to jest kwestia tego mieszkania też w granicach, nie wiem, pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu kilometrów poza Warszawą. I tutaj przypomnijmy przykład pani Julii Przyłębskiej, która mieszkała, której też się mieszkanie służbowe należało, bo mieszkała poza granicami Warszawy, a dokładnie dwadzieścia pięć kilometrów od Trybunału Konstytucyjnego, do którego dowoził ją kierowca, więc tutaj też kosztów nie ponosiła i też mieszkanie dla niej, chyba przy Alei Szucha w Kamienicy, było po prostu wynajmowane. Tutaj z rozmów z politykami PiSu wynika, że no, tam urządziła też taki salon spotkań, w którym bywał Mateusz Morawiecki, Jarosław Kaczyński. No i to miejsce spotkań, ten służbowe mieszkanie pani Julii Przyłębskiej też było opłacane z pieniędzy Trybunału Konstytucyjnego.
Kazimierz Brodziński, poeta i publicysta przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku, pisał, że gdzie jest wstyd, tam jest jeszcze cnota. Ja mam takie wrażenie, że politycy u nas tego typu działalności się po prostu nie wstydzą. Stąd trudno o cnotliwych. Zresztą, jeżeli jesteśmy już przy wstydzie, to w pewnym momencie rządów PiSu Polityka zamiast rankingu posłów przygotował listę wstydu Sejmu ósmej kadencji. Walka z mediami, posłowie wpadki, na przykład pokazujący środkowy palec poseł Pyzik, dobra zmiana w kancelarii Sejmu na B M W, bierny, mierny, ale wierny i tak dalej. I przypomniałam sobie takie słowa profesora Jacka Kurczewskiego, socjologa, który kiedyś opowiadał w Gazecie Wyborczej o standardotwórczej roli skandalu. I mówił tak. Otóż jeżeli media opiszą niegodne zachowanie osoby publicznej i to zachowanie poruszy społeczeństwo, a bohater skandalu poniesie jakąkolwiek, nawet towarzyską odpowiedzialność, następni potencjalni bohaterowie dwa razy się zastanowią, zanim złamią prawo lub naruszą przyzwoitość. Życie publiczne będzie bardziej przejrzyste, skromne i czyste. Jednak żeby kontrowersyjne wydarzenia były dla społeczeństwa wstrząsem, potrzebna jest odpowiednia moralna atmosfera oraz poczucie winy bohatera. I myślę sobie, że tego wszystkiego nie ma teraz. Nie ma poczucia winy, należy nam się ten dodatek, to bierzemy. Mam zapisane w kontrakcie, to korzystam. Mam prawo na podstawie przepisów z dwa tysiące pierwszego roku jako jedna z najważniejszych czterech osób w państwie do służbowego mieszkania, to mieszkam w willi przy Parkowej. Nie ma tej odpowiedniej moralnej atmosfery, nie ma, nie ma bicia się w piersi i nie ma też społeczeństwa, które by jakoś szalenie potępiało. Jakby była taka milcząca zgoda, na pewno polityków, żeby korzystać z tego, z czego korzystać można.
Tak, i też przypomnę słowa nie, Beaty Szydło, że nam się to po prostu należy.
Te nagrody.
Te nagrody, tak? Te pieniądze, te nagrody i, i myślę, że mm, taką nadzieją może jest to, żeby coś takiego optymistycznego też wprowadzić do, tej, do tego wątku, y, że myślę, że końcówka rządów PiSu, że mm, pokazała, że jakby to korzystanie takie zachłanne z tych publicznych pieniędzy, takie podgarnianie pod siebie więcej, więcej, czyli po prostu się nie najadamy łyżeczką, tylko, tylko próbujemy tą chochlą dokładnie, ta, nawet już wiadrem, masz rację, że już jest jakaś taka masa krytyczna, która powoduje, że jednak ludzie mówią jakby dość.
Chochlą albo wiadrem.
Być może to też niektórymi politykami PiSu, to, to była ciekawa refleksja, mówią, że To, to chyba było tak, że ludzie się zastanowili, dobrze, ja żeby mieć swoje mieszkanie, czy żeby kupić mieszkanie swoim dzieciom, ja się muszę nacharować, odkładać, odmawiać sobie. I nawet ci wyborcy PiSu, że ja nawet słyszałam, że oni mieli takie badania na ten temat, spłacać kredyt po trzydzieści czterdzieści lat jeszcze na emeryturze. No i że, że jednak ludzie jakoś w pewnym sensie jakby tak wiele tego wszystkiego było, że to przekroczyło pewną masę krytyczną i powiedzieli dość. I myślę, że między innymi dlatego PiS przegrał ostatnie wybory. I też mam wrażenie, pisząc ten tekst, że, że, że obecna władza wie, że po pierwsze elektorat Koalicji Obywatelskiej oczekuje rozliczenia, między innymi tych wszystkich finansowych afer, nadużyć, co idzie, jak idzie. Pewnie nie tak szybko, jak, jak wyborcy by chcieli. I jest na to mocno wyczulona. Dlatego jak się w piątek bodajże, czy w czwartek ukazał tekst w Wirtualnej Polsce na temat nowego gabinetu, remontu, nowych samochodów, nam specjalnych jakichś Audi, bo, bo, bo prezes nowy P G E sobie tego jakby zażyczył, to, to się pojawiło oświadczenie na stronach Ministerstwa Aktywów Państwowych pana Jaworskiego, że będzie się temu przyglądał, że zobowiązuje spółki, rady nadzorcze do takiego no, efektywnego, przejrzystego dbania o, o, o pieniądze, o pieniądze publiczne. Więc no, mam nadzieję, że jakoś ta nowa władza, no pewnie też z politycznych względów, mając w pamięci to, co się działo za PiSu i te oczekiwania elektoratu co do rozliczenia, będzie jednak bardziej, bardziej czujna w, w tych obszarach.
Praca, pokora, umiar. To też Beata Szydło, tylko że tego się nie trzymano.
Mhm. Tak.
Kiedy mówiłaś o tych powodach, dla których PiS, z powodu których PiS przegrał wybory, to przypomniał mi się rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kiedy wracał do polskiej polityki Donald Tusk i wtedy, kiedy ogłaszał w lipcowy weekend swoją decyzję publicznie, miał taką długą mowę, to zderzył się także z Kongresem Prawa i Sprawiedliwości. Tam głos zabrał Jarosław Kaczyński. Przypominam, że już w dwudziestym pierwszym roku właśnie na tym kongresie Kaczyński diagnozował problem tłustych kotów. On tak to nazywał, tak? Tłuste koty, że jeżeli nie będziemy w stanie powściągnąć swoich apetytów, to kolejne wybory przegramy. Tylko Jarosław Kaczyński chyba zapomniał, że taki stworzył system, to znaczy on kupował lojalność, wierność, skłonność do działań wykraczających na przykład poza prawo czy przyzwoitość, właśnie za konkretne stanowiska, pieniądze, władzę.
Tak jak powiedziałaś, to było to dokładnie, to był taki skonstruowany przez niego, przez niego system, czyli dać ludziom stanowiska nieadekwatnie do ich kompetencji, takie, na które no nigdy by się do nich nie, budując konsekwentnie swoją karierę, nazwijmy to, nie dochrapali. Dać im duże pieniądze, premie, auta, te mieszkania służbowe, o którym, o których piszę w tym tekście.
aby byli mi lojalni, wierni. I dalej, tu wracamy do słynnej afery z M B A, z Collegium Humanum, czyli dawanie im możliwości łatwego wejścia do tych, do tych spółek, po to, aby byli wierni i aby Jarosław Kaczyński, cała jego partia mogła korzystać na decyzjach tych ludzi. Czyli jest, nie wiem, rada nadzorcza, która powinna być radą mędrców, doświadczonych ludzi, którzy pilnują wydawania pieniędzy ze spółki i oni, ponieważ sami tam no, są ludźmi, którzy po pierwsze nie mają tej wiedzy, tego doświadczenia i mają pieniądze, jakich nigdy w życiu by nie zarobili, zgadzali się na pewne rzeczy, na które się zgadzać nie powinni, na przykład finansowanie kampanii wyborczej PiSu z publicznych pieniędzy.
Mam jeszcze wrażenie, że chodzi w tym wszystkim o pewną masę krytyczną, że ludzie powiedzieli dość, bo wróciłam też do raportu Polityczny cynizm Polaków Przemysława Sadury i Sławomira Sierakowskiego. On powstał w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wtedy była bardzo dobra koniunktura, Polacy dobrze postrzegali swoją sytuację finansową i dobrze postrzegali sytuację gospodarczą kraju. PiS wziął drugą kadencję, a Sadura i Sierakowski pisali tak: polscy wyborcy traktują polityków cynicznie. Dobrze widzą ich wady i patologiczne zachowania, ale godzą się na nie, jeśli tylko popierana przez nich partia zaspokaja ich dążenia lub interesy. PiS, kiedy stawia opór wielkomiejskiej, gardzącej społeczeństwem elicie, względnie gwarantuje hojne transfery socjalne. Ale w pewnym momencie to się skończyło i skończyło się z dwóch powodów. Po pierwsze, pogorszyła się koniunktura, pandemia, wojna, inflacja, znamy tę historię, a po drugie właśnie ta masa krytyczna. To znaczy to złodziejstwo, to nieopanowanie w jedzeniu i piciu było już na taką skalę, że faktycznie ludzie powiedzieli, dzielą się, no dobrze, ale dość, dość tego.
Tak, myślę, że, że to jest to, o czym powiedziałaś, że ta masa krytyczna została um, absolutnie przekroczona. No i, i pewnie stąd też wynika takie wyczulenie obecnej władzy, bo tak sobie myślę, no nie wyobrażam sobie ministra aktywów państwowych, wicepremiera Jacka Sasina, który by wydał takie oświadczenie, jakie się znalazło wczoraj na stronach Ministerstwa Aktywów Państwowych. Takie właśnie trochę przestrzegające i zachęcające do takiego, takiego właśnie opanowania dzisiaj w, w tych spółkach. No szczególnie no, biorąc pod uwagę, jak, jak wygląda koniunktura, że ludziom, no, chodzimy do sklepu, wiemy, że wszystko jest coraz droższe, no i ten elektorat jest wyczulony na to, po pierwsze, że miało być inaczej niż, niż zapisu, czekamy aż ich z tego złodziejstwa rozliczycie i no, nie róbcie tak samo, bo, bo albo nie pójdziemy na, wybo- na wybory, no bo na raczej na PiS oni nie zagłosują. Ale, ale rzeczywiście jest jakaś taka czujność w, w obecnej władzy i, no i mam nadzieję, że oni jej nie stracą.
Kiedy przygotowywałam się do tej naszej rozmowy, to gdzieś w tle cały czas słyszałam piosenkę Wojciecha Młynarskiego. I na koniec dla Państwa fragment. Rozglądam się po mej ojczyźnie i myślę, szczerze zasmucony, że przydałby się dziś polszczyźnie słownik wyrazów zaginionych, słownik słów niegdyś znanych blisko, które umknęły nam z języka, bo nazywają te zjawiska, których się raczej nie spotyka. Więc gdyby ktoś zapytał mnie, słów takich wskazałbym obfitość, a głównie na literę P, niewielkie słowo, przyzwoitość. Znaczyło słowo to niemało, kanalią krzyżowało szyki, aż wzięło i wyparowało z kultury, nauki, polityki. Szkoda, warto, żeby wróciło.
Tak, i to, to, to tak, tak myślę sobie, że to jest właśnie to słowo na P, ta przyzwoitość, której, której nie da się zapisać w, w przepisach prawnych, kodeksach, zarządzeniach, rozporządzeniach. I po prostu musimy wybierać ludzi, dla których ta przyzwoitość dzisiaj ma sens i coś znaczy.
Ma znaczenie. Anna Dąbrowska, autorka tekstu Apartamenty Władzy, który znajdą Państwo w tegotygodniowym wydaniu Polityki. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za wspólnie spędzony czas i zapraszam na temat tygodnia już za tydzień.
W imieniu całego zespołu Polityki dziękuję, że słuchasz naszych podcastów. Oceń ten odcinek i dodaj go do obserwowanych w swojej ulubionej platformie streamingowej, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dołącz też do naszych cyfrowych subskrybentów, dzięki którym powstają te treści, i skorzystaj z pełnego dostępu do Polityki i jej wydań specjalnych. Szczegóły na polityka kropka p l.